Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy to mówił, przyszedł pewien dostojnik, pokłonił mu się i prosił: Przed chwilą moja córka skonała, jednak przyjdź i połóż na nią rękę, a ożyje. Jezus wstał i razem z uczniami poszedł za nim. W drodze podeszła do niego kobieta, która od dwunastu lat miewała krwotoki i z tyłu dotknęła frędzli jego płaszcza. Bo pomyślała sobie, jeśli tylko dotknę jego płaszcza, odzyskam zdrowie. A Jezus odwrócił się, zobaczył ją i powiedział: Ufaj, córko, twoja wiara cię uzdrowiła. I w tej chwili kobieta odzyskała zdrowie. Gdy Jezus przyszedł do domu dostojnika, zobaczył fletnistów i lamentujący tłum. Nakazał im: wyjdźcie stąd, bo dziewczynka nie umarła, tylko zasnęła. Lecz oni wyśmiewali się z niego. Kiedy usunięto tłum z mieszkania, wszedł do środka, wziął ją za rękę i dziewczynka wstała. Wiadomość o tym rozeszła się po całej okolicy. Dostajemy dzisiaj słowo przepięknej urody. Słowo, które zatytułowałem Spotkania, a właściwie dwa spotkania. Słowo, które na pierwszy rzut oka nam mówi o, o cudach, o wskrzeszeniu dziewczynki, o uzdrowieniu kobiety cierpiącej na krwotok, ale Mateusz pisze tę Ewangelię w taki sposób, byśmy mogli wejść w głąb tego słowa, byśmy pozwolili się dać przeczytać temu słowu, bo to słowo ma przeczytać nasze życie, naszą historię i ma pokazać w świetle Bożym prawdę o naszym życiu w momencie, w którym się teraz znajdujemy. Ewangelia spotkania. Dzisiaj każdy z nas, kto czyta, kto bierze do ręki Pismo Święte, dotyka właśnie tego Jezusa, może spotkać się z tym Jezusem. Jakie są to spotkania? Spróbujmy się im pokrótce przyjrzeć. Dwa spotkania. I może najpierw bardzo ważne jest to, że żadne z tych spotkań nie miało prawa się udać. Pierwsze spotkanie to jest Jezus z kobietą, która cierpi od dwunastu lat na upływ krwi. Oczywiście możemy sobie i warto to robić, kiedy czytamy Słowo Boże. Najlepiej jest utożsamiać się z postaciami biblijnymi.
pytać się o to, co czuła ta kobieta. Wiecie, choroba, która nie trwa tydzień, choroba, na którą nie ma żadnego lekarstwa, nie ma żadnego antybiotyku, jest choroba, która trwa przez dwanaście lat. Ale ważne jest wiedzieć, że nie jest to zwykła choroba. Ta kobieta cierpi na upływ krwi. Jest kobieta, która jest ciągle związana z krwią. Co to znaczy? W tamtych czasach ktoś, kto dotykał krwi, był człowiekiem wykluczonym, był człowiekiem odsuniętym, był człowiekiem odseparowanym. Takiego człowieka nie wolno było się dotknąć. Tak, od takiego człowieka się stroniło. Nie można było z takim człowiekiem mieć kontaktu. Więc bez trudności możemy wczuć się w to, co przeżywała ta kobieta w sercu. Pomyślcie sobie, kochani, myśmy przeżywali trzy miesiące czasu kwarantanny związanej z koronawirusem, takiej ścisłej kwarantanny i myślę, odkryliśmy zwłaszcza to, że nie możemy żyć bez siebie, że nie możemy żyć w izolacji, że bardzo trudno jest żyć w sytuacji właśnie odosobnienia. Kobieta cierpi na taką sytuację od dwunastu lat. Po trzech miesiącach jest żyć trudno, a co dopiero po dwunastu latach. Pomyślałem sobie, bracia i siostry, że nieraz nasze życie może przypominać sytuację tej kobiety, to znaczy to jest taka sytuacja, w której wszystko, wszyscy wiedzą, że nic z tej osoby już nic dobrego nie może być, że się nic nie może w tym życiu wydarzyć. To znaczy wszyscy dookoła wiedzą, że najlepiej taką osobę omijać szerokim łukiem, że nie mieć z nią kontaktu. To jest kobieta, która bardzo cierpi, to jest kobieta, która ma serce zranione. I pomyślmy teraz, kto z nas w naszym życiu nie ma serca zranionego. Jak ktoś z was nie ma serca zranionego, to może wyłączyć tę konferencję. Ale y, ja wiele razy takie serce w życiu miałem, więc mam y, też taką potrzebę, żeby tę konferencję do końca chociażby nawet sobie powiedzieć. Oto popatrzcie, kobieta te, sytuacja tej kobiety jest niezwykle trudna, ale ona robi jedną przepiękną rzecz. Ta kobieta przychodzi do Jezusa. Jest pytanie, popatrzcie, ona musi wiedzieć, kim jest Jezus. Ona musi wiedzieć, przed kim stoi. To widać nie tylko w tym, że ona po dwunastu latach przychodzi do Jezusa, ale wiecie, to widać w jej gestach, w jej postawie, w jej zachowaniu, nawet w jej milczeniu, bo ona nic nie mówi, ale ona wiele robi. Co robi? Ona przychodzi do Jezusa i nie wiem, czyście zwrócili na to uwagę, ale ona stanęła za plecami Jezusa. No to jak to? Przecież ktoś, kto ma chorobę, ktoś, kto prosi uzdrowienie, idzie, żeby stanąć przed Jezusem, pokazać swoje rany, zranienie, a ona idzie i upada, y, upada prawdopodobnie na ziemię, bo dotyka się y, najniższej części płaszcza Jezusa, jest praktycznie związana z ziemią. Popatrzcie, Ona ma świadomość tego, kim jest. Przez dwanaście lat doświadczając odrzucenia, samotności, bólu, cierpienia, samotności yy, czy też ciemności w sercu, ona już wie, kim jest. Ona zbliża się do Jezusa z właściwej sobie, yy, z właściwego, z właściwej sobie pozycji. Yy, Pada przed Jezusem na kolana, dotyka się tylko Jego frędzli, bo wie, że tylko tyle może. Czyli staje przed Jezusem w pełnej pokorze, ale teraz popatrzcie, przychodzi do Jezusa i staje za Jego plecami. To mnie niesamowicie uderzyło dzisiaj w tej Ewangelii, bo nawet uczniowie mieli z tym problem. Pan Jezus powiedział kiedyś do Piotra: idź za mną, czyli zajmij właściwe miejsce, bo Piotr wyprzedzał Jezusa nieraz. Ta kobieta nie przychodzi, nie narzuca, ta kobieta nie relacjonuje życia, ona wie, że Jezus zna jej serce. Jej wystarczy tylko to upaść przed Jezusem taką, jaką jest. Bracia i siostry, to jest coś niesamowicie pięknego, coś, co niezwykle nas może ująć, coś, co pokazuje i uczy nas spotkania z Jezusem, bo popatrzcie, co dzieje się dalej. Pan Jezus się do, Pan Jezus się do niej odwraca. Jest przepiękny ten moment, kiedy Jezus się do niej odwraca i mówi te słowa: ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła, twoja wiara cię uzdrowiła. Nie wiem, czyście słyszeli dobrze, bo popatrzcie, nie moment, w którym ona dotknęła się frędzli jego płaszcza, był momentem, w którym jej serce zostało uzdrowione. Ale jej serce było uzdrowione wtedy, kiedy pozwoliła zobaczyć się Jezusowi. Wtedy, kiedy Jezus zwrócił swoje oblicze na jej obolałe serce i powiedział do niej piękne słowo: ufaj, córko. Bracia i siostry, chciałbym tutaj dzisiaj nad tym słowem się zatrzymać, bo to jest słowo klucz, córko. Oto popatrzcie, kobieta, która przez dwanaście lat wykluczona ze społeczeństwa borykała się z izolacją, odrzuceniem, co musiała myśleć o sobie? Że jest nikim, że już nic dla nikogo nie znaczy, że jest ostatnia. Oto przychodzi Jezus i pokazuje, mówi, używa słowa najpiękniejszej urody, mówi do niej córko. To znaczy pokazuje, że pod tym, co widzą ludzie, pod tym, co zewnętrzne, kryje się prawdziwe piękno tej kobiety. Jest córką Boga. Popatrzcie, w tym jednym słowie zawiera się cała Ewangelia, cała dobra nowina, którą przyniósł Pan Jezus. Pan Jezus przyszedł ze słowem Abba, Ojcze, objawić nam imię Boga. To jest Ewangelia. To jest Ewangelia, bracia i siostry. I ona w momencie, kiedy słyszy słowo córko, dostaje uzdrowienia. Dlaczego? Bo to słowo może zmienić nasze serce. Bo to słowo nie tylko dotyka jej powierzchowności, ale dotyka jej serca. Ale dotyka jej serca. I jest druga postać. Popatrzcie, przychodzi pewien dostojnik do Jezusa i też pewien człowiek, który pewnie w życiu coś znaczy, ale ten człowiek ma w domu śmierć. Ten człowiek jest świadomy, że ma w domu śmierć, że ma w domu cierpienie pewne. Co więcej, wszyscy dookoła są o tym przekonani, bo potem, kiedy Pan Jezus pójdzie do tego domu, To będą się z niego śmiać. Ci, którzy są, ci, którzy lamentują, fletniści, będą się śmiać z Jezusa, że Jezus chce dokonać jakikolwiek cud, przecież ona już zmarła. A ten człowiek, który jest dostojnikiem, który coś znaczy, przychodzi do Jezusa i prosi. Jest znowu postawa pokory, serce proszące. I oto popatrzcie, co prosi ten człowiek, bo to jest niesamowicie piękne. Mówi tak: przed chwilą moja córka skonała, jednak przyjdź, połóż na nią rękę, a ożyje. I znowu jest ważna rzecz. Bo zobaczcie, Jezus nie boi się ludzi samotnych, odrzuconych, ostatnich grzeszników. Bo tak jak kobieta, która cierpiała na upływ krwi, może być symbolem człowieka grzesznego, bo z, właśnie skażona, bo właśnie ta, która jest wykluczona, tak samo jak i ta dziewczynka, która jest, która przedstawia śmierć. Doświadczenie, sytuacja śmierci jest sytuacją, może być sytuacji, grze, sytuacją grzechu. Co to znaczy? Jezus, jeśli chce dokonać jakiegoś cudu, musi pójść do tego domu i dotknąć się tej dziewczynki. To znaczy musi zaciągnąć jej nieczystość na siebie. To samo dzieje się w sytuacji, kiedy przychodzi ta kobieta, która cierpi na krwotok. Pozwal- Jezus, pozwalając się jej dotknąć, zaciąga jej nieczystość na siebie. Oto popatrzcie, co dzieje się dalej. Ten człowiek mówi przepiękne zdanie, ten dostojnik do Jezusa. Moja córka umarła. Kochani, nie wiem, czy wiecie, ale to jest Ewangelia o relacjach. To jest Ewangelia o relacjach, bo popatrzcie, znowu jest pewna postać, jest pewna osoba, która, która ma, jest w doświadczeniu śmierci. Ta osoba do Jezusa już nie przyjdzie i wszyscy o tym wiedzą. Możemy sobie dzisiaj wyobrazić człowieka, który doświadcza ciemności śmierci, który żyje w śmierci, nie chce słyszeć już o Bogu, nie ma siły się do Boga podnieść, jest na Boga poobrażany, ma wypisanych na czole siedem grzechów głównych. I co się dzieje? I świat może powiedzieć, ten człowiek nie żyje. Ten człowiek nie ma prawa się narodzić. Jezus nie ma nic tutaj do zrobienia. Ale w tych, wśród tych, wśród tych ludzi, w tym tłumie znajduje się jeden człowiek, który ojciec tej córki prawdopodobnie mówi, że to jest córka, mówi tak do Jezusa, że moja córka zmarła. Popatrzcie, nie tylko widzi to, co powierzchowne, on wie, że zmarła, ale dla niego to jest córka. Dlaczego to jest tak ważne, bracia i siostry? Bo popatrzcie, ważne jest nie tylko widzieć to, co jest powierzchowne, to, co widzimy tak na pierwszy rzut oka, ale ważne jest widzieć człowie- w człowieku tę największą prawdę, która jest zapisana na dnie serca każdego człowieka, że jesteśmy dziećmi Boga. Popatrzcie, to nam pokazuje dzisiaj, jak ujmująca jest modlitwa Kościoła, pojedynczego człowieka, który może podnieść człowieka, który cierpi śmierć. Może uruchomić jednocześnie serce Jezusa do tego, żeby Jezus wstał i uniósł tę dziewczynkę, uniósł tego człowieka za rękę, żeby podniósł za rękę.
żeby uzdrowił, żeby podniósł ze śmierci do życia. Jak bardzo ważne są relacje, jak bardzo ważny jest wzrok Boga, który każdy z nas może mieć, jeśli tylko zechce popatrzeć w głębie serca człowieka, nie tylko osądzać z powierzchni, z wierzchu, ale zajrzeć w głąb serca człowieka, czego wam z całego serca życzę. Najpierw życzę wam takiego wzroku względem samych siebie, byście mieli to przekonanie, przeczucie, że jesteście córkami, synami Boga, a potem byście mieli to rozeznanie wobec tych, z którymi jesteście, zwłaszcza z tymi, którzy są ostatni, którzy cierpią dzisiaj prześladowanie, prześladowanie związane z grzechem, cierpienie, jakiś ból, abyście uświadamiali tym wszystkim naszym braciom i siostrom, że nie są śmiercią chodzącą, czy już leżącą i cuchnącą, ale są prawdziwie dziećmi Boga, a tym samym uruchomimy serce Pana Jezusa, czego z całego serca wam życzę, wam i sobie, i pragnę wam wszystkim pobłogosławić w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.